Nauka zdalna, choć do tej pory była realizowana przez wielu wykładowców, nigdy na tak dużą skalę jak teraz. Łódzkich uczniów i studentów w najbliższych dniach czekają sprawdziany, projekty i lekcje w przestrzeni zdalnej przez internet. Jak wygląda teraz nauka? Sprawdzała Monika Majewska.
Dla wielu wykładowców zajęcia prowadzone przez internet nie są niczym nowym. Nauczyciel muzyki Wojciech Juśkiewicz od dawna ma kanał w mediach społecznościowych, na którym publikuje nagrania dla swoich uczniów.
Dzień dobry, witam na plastyce klasy siódmą.
Nauczyciel prowadzi lekcje online, o ustalonej godzinie uczniowie włączają jego kanał i rozpoczynają zajęcia. Taka nowoczesna nauka ma wiele zalet.
Dziecko może wrócić do tematu, który zadaję, który przerabiamy na zajęciach. Może obejrzeć to wiele razy, powtarzać tak długo, aż się nauczy do perfekcji.
Z nowoczesnych technologii korzysta też Politechnika Łódzka. Studenci każdego dnia mają zajęcia przez internet.
Grupa studentów o określonej godzinie spotyka się przed ekranami swoich komputerów i na żywo jest prowadzony wykład, tudzież ćwiczenia przez naszego wykładowcę.
Choć zajęcia odbywają się zgodnie z planem, wielu studentów tęskni już za uczelnianą codziennością. Na razie, co najmniej do świąt wielkanocnych, pozostaje im jednak jedynie nauka przez internet.